Dzień dobry, drodzy widzowie i czytelnicy Polygamii. Siedzę tutaj z padem od PlayStation 4, aby zaprezentować Wam, jak działa sterowanie za pomocą polskich komend głosowych na tej właśnie konsoli. Kwestia techniczna: do sterowania głosowego potrzebna jest albo kamera PlayStation Camera, której nie mamy teraz, ale też ona nie jest dodawana standardowo do PS4. Standardowo dodawany jest ten headset, który mam tu w uchu, więc postanowiłem skorzystać z niego. Wystarczy go podłączyć do pada. Komendy głosowe są w aktualizacji 2.0. Konsola pewnie ściągnie ją sama i zainstaluje Wam sama. Jeżeli coś by nie działało, zajrzyjcie też do opcji, do menu System. Tam jest opcja komendy głosowej. Być może jest wyłączona, wtedy trzeba ją po prostu włączyć. To także trzeba się upewnić, żeby mikrofon tutaj był włączony na tym przełączniku. No a poza tym działa to tak, iż mówię. PlayStation. Ale czasami nie działa. PlayStation. Użytkownik 2. I proszę, mógłbym być teraz Marcinem Kosmanem, ale nie znam jego kodu dostępu. Wstecz. O, PlayStation. Wstecz. Brakuje mi poleceń pod tytułem wybierz, czyli Enter, krzyżyk na padzie, albo kółko, czyli wstecz, bo nie na każdym ekranie takie polecenia są. Z tego na przykład ekranu nie mogę wyjść za pomocą komendy głosowej, muszę nacisnąć kółko. O i teraz wróciłem z powrotem do swojego głównego ekranu. No trudno, niech tak będzie. PlayStation. PlayStation. Wszystkie polecenia. Jak widzicie, trochę tego jest. Spróbujmy. Rozpocznij ustawienia. Ok, zadziałało. Wszystkie polecenia. Ale jeśli myślicie, że stąd można przejść do dowolnego ekranu, czyli na przykład powiedzieć powiadomienia, i tam przejść, to nie. Można korzystać tylko z tych poleceń, które są jakby wgrane, które PlayStation rozpoznaje. Jest ich zaskakująco mało, prawdę mówiąc. Jestem trochę zawiedziony. PlayStation. PlayStation. Ekran główny. PlayStation. Jak widzicie, teoretycznie konsola mówi, że aby wybrać grę, trzeba wypowiedzieć jej nazwę, ale ani razu nie udało mi się tego zrobić. Nie wiem, czy ja robię coś źle, czy może coś tutaj jest nie tak, ale na przykład mogę powiedzieć teraz PlayStation. PlayStation. The Last of Us. The Last of Us. The Last of Us Remastered. The Last of Us Remastered. 0. PlayStation. Po kilku sekundach niestety znika, to trzeba powiedzieć jeszcze raz PlayStation, żeby konsola znowu rozpoznawała głos. Śródziemie, Cień Mordoru.
Być może zastanawiacie się, że gra na przykład nazywa się Middle-earth Shadow of Mordor. No, ale mi konsola mówi, że nazywa się Śródziemie Cień Mordoru. Ja jestem zwykłym użytkownikiem. Nie wiem, że ta gra się nazywa w ogóle jakoś tam Middle-earth coś tam. Chcę powiedzieć, tak mi konsola mówi, nie działa. No ale na przykład, nie wiem, Killzone Shadowfall. PlayStation. PlayStation. Killzone Shadowfall. Killzone. Killzone. No nie działa za bardzo. PlayStation. Watch Dogs. Watch Dogs są obok, jak widzicie. No nie bardzo. Ale inne komendy działają. PlayStation. PlayStation. Biblioteka. I proszę bardzo, jest. Wszystkie polecenia. Wykonaj zrzut ekranu. To działa bez zarzutu, więc to dobra informacja, bo z tego sterowania można korzystać także grając w gry, więc wykonywanie zrzutu ekranu przy pomocy polecenia głosowego. O, <clears throat> przepraszam. Tu widzę, że na przykład mogę powiedzieć PlayStation, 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 Galeria zrzutów. Rozpocznij. No ale tutaj już na przykład nie wybiorę sobie inne, dlatego że przy tym nie ma tego znaczka, który pokazuje, że to polecenie głosowe jest rozpoznawane. Więc faktycznie jest tego trochę mało, jestem trochę zawiedziony. PlayStation, PlayStation, ekran główny. Więc tak to wygląda. Rozpoznaje język polski całkiem dobrze. Szkoda, że nie rozpoznaje nazw gier, nie wiem, o co chodzi, ani dlaczego tak jest. Szkoda, że nie rozpoznaje wszystkiego, co jest po prostu napisane. Zobaczmy, czy na przykład rozpozna jeszcze ostatnia próba. PlayStation. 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 Share Factory. Więc nie ma problemu z polskim akcentem języka angielskiego, więc podejrzewam, że coś jest, jakaś ściema jest z tym, że aby wybrać grę, wypowiedz jej nazwę, bo tu się wcale nie świecą te znaczki, że można wypowiedzieć tę nazwę, więc sądzę, że coś jest nie tak. Że to nie jest prawda, że aby wybrać grę, należy wypowiedzieć jej nazwę. Że to coś tutaj ktoś kłamie. PlayStation, PlayStation kłamie. Kłamiesz, PlayStation, PlayStation! PlayStation! To tyle, no działa, jest, ale jak widać. PlayStation! Szczerze mówiąc, jest to męczące. PlayStation. Rozpocznij. Nie. Wszystkie polecenia. Więc ja się już z wami chciałem pożegnać. Wszystkie polecenia. PlayStation. Wszystkie polecenia. Rozpocznij impreza. Ok. Niestety zostaje mi kliknąć i rozpocząć imprezę ręcznie.